Cześć, witam Was serdecznie w mojej serii hybrydowej. Dzisiaj opowiemy sobie o tym, jak przygotować płytkę paznokcia do położenia hybryd. Po pierwsze, potrzebny będzie nam krem do skórek, do usuwania skórek, co jest dość istotne. Ja Wam kiedyś wytłumaczę może tak bardziej, <clears throat> o co chodzi. Ale zresztą zobaczycie w filmiku, to będziecie wiedziały, więc krem do usuwania skórek. No to kopytko takie, żeby wiecie, <clears throat> te skórki tam zdrapać, że tak powiem, i odsunąć. Może być coś do obcinania skórki, jeżeli macie potrzebę sobie te skórki poobcinać, więc ja mam i obcinak, i mam taki nożyk do obcinania skórek, jak i również buffer lub pilnik do zmatowienia płytki paznokcia. No więc, aha, no i odtłuszczacz oczywiście. Ja akurat używam spirytusu salicylowego do odtłuszczania. Mam tutaj przelane taką właśnie buteleczkę. Myślę, że o niczym nie zapomniałam, więc zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowane, zapraszam Was do oglądania i zobaczycie, jak ja to robię. No i słuchajcie, już mam tutaj paznokcie przygotowane, znaczy ściągnięte te hybrydy i teraz muszę przygotować je przed położeniem lakieru. Ja tu już sobie położyłam krem do skórek. Oczywiście źle mi się nagrało, więc musiałam od nowa, ale pokażę Wam. Ja używam tego z Eveline. Jest napisane, że w 15 sekund usuwa skórki. Ja tak z minutkę trzymam, staram się go trzymać z minutkę. I dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że nie chodzi tylko o te skórki, które mamy tutaj naokoło, ale też tutaj mościerz, jak to się nazywa, nie wiem, nie pamiętam. Ale tutaj taka błonka, taki naskórek nam tutaj w tym miejscu narasta, którego nie widać. I to jest ważne, żeby tego kremu używać, bo tutaj są te skórki, to później nam hybryda się słabiej może tutaj trzymać i może się odkleić. Więc dobrze jest takiego kremu sobie użyć do usunięcia tych skórek. Dobrze, ja już go miałam z minutkę, więc sobie teraz zetrę zwyczajnie ten nadmiar z paznokci. No i teraz zobaczymy, jakie te moje skórki tam były. Było coś, czy nie było nic? Tutaj nie ma aż tak dużo na tym paznokciu. Nie jest źle, odrobinę się zebrało tych skórek. Ale mi, wiecie co, z natury jakoś tak te skórki aż tak bardzo nie narastają, więc nie ma jakoś tak aż problemu z tym. No i dobra, nawet nie muszę specjalnie tam nic obcinać. A tak a propos obcinaka, ciężko jest znaleźć dobry obcinak. Miałam dobry z Elite, ale mi się po prostu zużył już. Bardzo ostry był, a wszystkie, co kupowałam po nim, to były tępe od pierwszego użycia. Rwały, szarpały skórki od pierwszego użycia, w ogóle masakra. Teraz mam taki z eBaya, który jest w miarę ostry, ale tamten był lepszy z tego Elite. Jak będę w Polsce, to sobie kupię. No i tutaj też nie ma tragedii. Nie ma zbyt wiele tych skórek. Zobaczymy tutaj.
Też nie jest źle. Pokazuję Wam wszystkie po kolei, bo może w którymś będzie, wiecie, paznokciu jakoś inaczej, że będę musiała coś wyciąć, to wtedy bym Wam pokazała. Trzęsie mi się ta kamera. Noż, trudno. To bym Wam pokazała tutaj, ale pokażę Wam jeszcze tym obcinakiem, który ja mam. Jak on to robi. W tamtej ręce powiem Wam, bo to już mam przygotowaną. W tej ręce miałam więcej skórek, dużo więcej. Nie wiem czemu. Mam taki właśnie obcinak. Ja najbardziej lubię takiego właśnie używać, tylko że ten nie jest taki jeszcze precyzyjny jak tamten z Elite. Tamten z Elite miał mniejszą tą główkę i był bardziej precyzyjny, bardziej go lubiłam. Ale tutaj widzicie, ja nie mam zbytnio aż nawet co obcinać. Może odrobinkę. Ale nie bardzo. No to nic. Nie ma co obcinać, to nie ma co obcinać. No i to już są skórki, powiedzmy, że w miarę ogarnięte. Ewentualnie można sobie jeszcze troszkę to wszystko podosuwać delikatnie. No i następnym krokiem będzie zmatowienie tej płytki pilnikiem lub takim bloczkiem poleskim. Mój już jest dość zużyty. Bloczek poleski jest lepszy z tego względu, że jest taki elastyczny, jest miękki i on lepiej nam wchodzi w te tutaj szczeliny. Więc ja sobie tak tylko delikatnie przejadę tym bloczkiem. Można też pilnikiem oczywiście, jakimś takim bardzo drobnoziarnistym, ale no mówię, bloczek polerski lepiej wchodzi w te szczeliny tutaj, bo jest bardziej elastyczny.
No i teraz odtłuścić ten pozostały paznokcia. Bezpyłowe waciki oczywiście są najlepsze, no bo nie zostawiają tych kłaczków. Ja używam spirytusu salicylowego do odtłuszczania. Bardzo dobrze mi się sprawdza. Bardzo dobrze odtłuszcza. No bo alkohol, wiadomo, w odtłuszczaczu zwykłym też macie, znaczy takim specjalistycznym do chyby też jest po prostu alkohol. Nie kupujcie nigdy tych odtłuszczaczy z jakimiś tam dodatkami, wiecie, jak są dodatkowo jakieś olejki, jakieś coś, jakieś zapachowe. Najlepiej jakby było 100% alkoholu, bo tamte właśnie utrudniają odtłuszczanie, te dodatki. No i dobra, i teraz tutaj jeszcze sobie ewentualnie gdzieś coś wyrównać można. I słuchajcie, i tak już jest paznokieć przygotowany do nakładania hybrydy. Następnym krokiem będzie nałożenie bazy, ale o tym już Wam opowiem w następnym odcinku. Dziękuję <laughs> serdecznie i widzimy się właśnie już niedługo w następnym odcinku.